Witam, moi drodzy. Tu Miro Bednarski, witam na moim kanale poświęconym literaturze, autorom i temu, co można z tej literatury wyciągnąć. Dzisiaj mamy na tapecie w zasadzie klasykę, klasykę gatunku i no, przedstawiciela, którego chyba nie trzeba bardzo przedstawiać. Andrzej Sapkowski, Rozdroże Kruków. Powiem trochę więcej dzisiaj o Sapkowskim i myślę o ogólnie prozie Sapkowskiego, o Wiedźminie serii. No, czekałem w zasadzie rok. Chciałem zobaczyć, jakie będą opinie, jakie będą recenzje od wydania tej książki i jesteśmy przed dzień angielskiego wydania Crossroads of Ravens. W tej chwili taka ciekawostka, na Amazonie jest to numer jeden oczekiwana książka w kategorii literatury, którą Amazon określa jako Occult Magic, czyli magia okultystyczna, czyli tam są książki fantasy o wiedźmach, o czarownicach, dużo magii, mniej takiego chyba heroic fantasy typowego. Co jest fajne, że właśnie to, że jednak Andrzej już ma tą renomę, nikt go z tego piedestału nie zdejmie, on już jest jednym z takich twórców światowej, ze swoim uniwersum wiedźmińskim, światowej popkultury i ta postać już na stałe się tam osadowiła i raczej już to się nie zmieni, co jest właśnie wielkim plusem chapeau bas do Andrzeja za to, przez ile lat na to pracował i to nie tyle tylko on, ale to, są, to jest wysiłek wydawnictw, to jest wysiłek twórców, również twórców gier, wszystkich sztuk wizualnych, które do Wiedźmina jako do postaci, do książek nawiązują. Ja osobiście widzę dwóch takich twórców w polskim fantasy, w literaturze, którzy na, taki, na takie coś zasługują, by się w takim gronie ekskluzywnym, nawet światowym znaleźć. Choć jeden jest mniej znany, akurat nie żyje już, to jest Felix W. Kress i jego Księga Całości. Bardzo wysoki poziom, wydaje mi się, pióra technicznie, to jest takie dobre rzemiosło, jak sam to określał, fantastyki i, i, i bardzo fajne, rozbudowane światy. Natomiast Andrzej Sapkowski, Rozdroże Kruków, no to tutaj jakby wielu czytelników, myślę nawet z mojego pokolenia, świetnie go już zna, z pięcioksięgu, z opowiadań pierwszych. No i tutaj mamy bardzo krótkie opowiadanie, o dwieście dziewięćdziesiąt stron, czyli to jest taki standalone, który jest prequelem do serii Wiedźmina, którą znamy. Do serii tego Wiedźmina, którego kochamy, którego lubimy, który gdzieś tam się usadowił. Ja osobiście nigdy w zasadzie przez lata nie byłem jakimś wielkim zagorzałym fanem Andrzeja Sapkowskiego ani Wiedźmina. Natomiast czytało mi się to przyjemnie, bo czymś on się jednak różnił od tego nurtu, powiedziałbym, amerykańskiego fantasy, które przez lata było nakierowane na taką łupankę, <laughs> jak Elfów z orkami, dobrych herosów z potworami. I czytelnicy po prostu, pomimo że mieli tego setki, to wciąż oczekiwali jeszcze więcej takiego typu fantasy. No i Andrzej stał okoniem ku temu, tworzył bohatera, który po pierwsze nawiązuje, łączy w sobie motywy z wielu baśni, podań, legend, legend słowiańskich. Po drugie jest, pomimo tego, że w założeniu był takim szewczykiem dratewką, czyli zawodowcem, który miał ubić smoka potwora, to on jest właśnie um, filozofem, jest takim, um, który, jest takim bohaterem, który przekazuje bardzo dużo niejednoznaczności moralnych w swoich dialogach, monologach, poprzez działania. A czy, no jak to zostało odebrane, całość i w tej chwili po roku, a szczególnie to opowiadanie, no to, to opinie są bardzo różne, są podzielone w zasadzie. Pomiędzy bardzo krytyczne i bardzo pozytywne. Dlaczego tak jest? No, odpowiedzmy sobie na to. Książka jest napisana takim językiem stylizowanym, to jest też taka maniera Sapkowskiego, trochę z, bardzo dużo wrzutek staropolszczyzny, takich słów dzisiaj powiedział dla nowego czytelnika młodego trudnych. I to Andrzej robi celowo, on też stawiał wyzwania swoim czytelnikom, stawiał te wyzwania wcześniej fabularnie dosyć dużo, moralnie, zmuszał do takiego zastanowienia się, zatrzymania w toku czytania. A tutaj widać, że bawi się tym trochę, w jakiś sensie puszcza oko poprzez taką formę, tak? Czy to jest przerost formy nad treścią? Nie powiedziałbym aż tak, co słychać w niektórych zarzutach, ale na pewno jest to język, który dla nowego czytelnika, paradoksalnie, który chciałby przyjść i zacząłby od takiego opowiadania, po tym jak grał w gry i zna z tego świata Wiedźmina, to to jest dla niego trudne, to to będzie odrzucające. Dla takiego czytelnika starszego, który wychował się natomiast na starych opowiadaniach, a który nigdy nie grał tak jak ja w gry, nie zna Wiedźmina z, ze sztuk wizualnych, no to tutaj to też jest dla mnie troszeczkę inne, bo, bo ta fabuła jest dosyć prosta, jest liniowa. To jest od punktu A do punktu Z z kilkoma pobocznymi questami i która zamyka się, w zasadzie wszystko się splata na kilku stronach na samym końcu tego opowiadania. I, i pomimo tego nawet metafory tytułu Rozdroże Kruków, które odnosi się do takiej możliwości, opcji, którą Geralt dostaje jako młokos od swojego mentora, starego wiedźmina Prestona Holta, który proponuje mu po prostu, aby z nim pracował. Może iść przez życie jakby sam, popełniać błędy, albo może iść z nim. Ale ta metafora jest bardzo zawoalowana, tak naprawdę dotyczy tego ostatecznie, czy Wiedźmin wybiera bycie Wiedźminem, czy wybiera bycie zabójcą Wiedźmina w pewnym sensie, tak? Czyli e, tutaj bardzo ważne jest takie też połączenie tego, że w świecie u Sapkowskiego, to jest wielki plus jakby chapeau bas przed Andrzejem, czapki z głów, że on nie tworzy tak jak idąc za Tolkienem, kopiując, tutaj nie ma zła spersonifikowanego jakiegoś władcy marionetek Saurona, który pociąga za wszystko i jasno wiemy, gdzie jest te zło. U Andrzeja zło jest w ludziach, jest zasiane W ludziach w każdym, może być dookoła, w dzieciach, w farbiarkach, politykach, burmistrzach. I tu jest tego zła więcej niż w tych protoplast, niż w tych protoplastycznych potworach, które jakby miały być głównym celem dla Wiedźmina, tak? Natomiast Wiedźmin jest takim właśnie tym szewczykiem, dratewką, zabójcą potworów, który unikalny w ten sposób, że ma większą tendencję do tego zastanawiania się nad tym, co robi i do kierowania się swoim własnym kodeksem etycznym, ale tak naprawdę jest jednak trochę, jak według mnie taki mały zarzut, jest jednowymiarowy. On tak naprawdę od początku do końca i w opowiadaniach pierwszych, i w sagach, czyli w pięcioksięgu w jednej sadze, a także w tym opowiadaniu, on stoi jasno po jednej stronie tego opowiadania. Po, po jednej stronie tego, tych działań swoich, czyli po prawej stronie jest tym herosem, który nie zmienia swojego postępowania. I tym się różni chociażby od książek, od fabuł, które tworzą Sanderson, i tworzą Bob Salvatore, i tworzą chociażby właśnie Abercrombie, gdzie te postaci przechodzą bardzo głęboką tranzycję z protagonistów na antagonistów, to jest pole szarości jest tam o wiele większe, czyli te postaci nie są dobre, nie są złe, tylko po prostu są bardzo ludzkie, są bardzo chętne do zmian i te zmiany w nich zachowań, iście z jednej drogi na drugą jest płynne całkowicie. U Andrzeja tego jakby nie ma w tym Wiedźminie, ja tego nie widzę. To jest postać dosyć jednowymiarowa, szczególnie w tym opowiadaniu, bo on jest tutaj młody, on idzie raczej, tworzy ten swój dopiero kodeks, idzie śladami Prestona Holta, ale jest jednak w jednym miejscu stoi moralnie, tak jasno się określa, kim on jest, kim chce być i co na tym rozdrożu kruków w zasadzie wybiera ostatecznie. I pomimo tych swoich filozoficznych jakby wywodów w monologach, w dialogach często, pomimo tego wyczuwalnego niepokoju moralnego, to wciąż jest ten sam Wiedźmin, który no jest do przewidzenia dla czytelnika. I to też jest celowe. Wydaje mi się, że Andrzej Sapkowski stworzył tutaj postać taką, kierując się trochę na zasadzie gier do czytelnika nowego. Kładzie taki pomost pomiędzy odbiorcą cyklu z dawnego Wiedźmina, a pomiędzy odbiorcami młodszymi, odbiorcami gier i tworzy postać opartą o fabułę krótszą, dosyć przewidywalną, prostolinijną, a także pomiędzy tym właśnie, co oczekują dzisiaj, tak? Bo, bo nie mamy tego miejsca. Powieść od takiego opowiadania różni się głównie tym, że na kartach powieści te, te wątki rozdroża rozchodzą się w każdą stronę, niektóre mogą nie być domknięte, mogą się przenieść do innych tomów. Mamy te miejsce na rozpisanie postaci pobocznych, na rozpisanie fabuł, na rozwinięcie wątków pobocznych. No to jest w takim opowiadaniu oczywiście nie ma na to miejsca i też czytelnik być może by się zanudził. Taki, który oczekuje szybkiej akcji, zwartej, który wychował się na tych grach, to ten odbiorca nie będzie zainteresowany tak rozbudowanymi wątkami, chociażby które znamy z Wieży Jaskółki. Więc tutaj, czy, czy, czy Krew Elfów. Więc tutaj Andrzej właśnie, wydaje mi się, że idzie po tego nowego czytelnika. On próbuje robić te próby. Czy to są udane próby? No właśnie opinie są podzielone, tak, w połowie. Niektórzy bardzo tu zarzucają to, że to jest nie, to nie jest książka dla tych samych czytelników, którzy wcześniej czytali Pięcioksięgi, za co kochają Andrzeja. A język z drugiej strony no, może być dosyć trudny dla tego nowego czytelnika, który chciał mm, przeczytać grę. Znaczy, który mm, przeszedł grę i chciał przeczytać po prostu początek Wiedźmina, zapoznać tego bohatera, jakie są jego podstawy, jakie są jego, um, jaka jest jego geneza. Osobiście uważam, że to jest dobra książka w tym sensie, że na pewno na tle fantasy takiego szerokiego wyróżnia się właśnie tym swoim e, moralnie zawiłym bohaterem, Wiedźminem, tak? I, i tutaj kilka takich smaczków e, łączących ten świat gier z książką również znajdziemy. To się dobrze czyta nawet, tylko że no, są takie dla już zagorzałych czytelników fantastyki. Jest parę wad, które no, jasno też trzeba powiedzieć, no, chociażby jak się porówna opisy pojedynków fechtunku, tak, chociażby u Boba Salvatora, który no, widać, że chłop mieczem albo robi na co dzień, albo po prostu no, ma talent do opisywania ruchu i, i bitew, i zachowania się stali, mięśni, wszystkiego. Natomiast u Sapkowskiego to tutaj być może celowo jest cały akapit chociażby no, nomenklatury włoskiego fechtunku, tak, który nic nie wnosi, ani nie jest plastyczny, ani nie jest obrazowy. I, i czemuś to miało służyć, ja do końca nie wiem czemu, tak. Natomiast e, wydaje mi się, że poza tym e, małym jakby uszczerbkiem, no dla mnie to jest wciąż całkiem dobrze napisana powieść, a szczególnie w zalewie, w zalewie książek, które wychodzą i które są oceniane jako z przełomowe, tak, to, to wcale nie są. Więc tutaj e, wciąż pokłon za to, że w tym wieku Andrzej ma siłę na tworzenie nowych wątków, nowych postaci i, i tworzenie dalej tego świata. E, wrócimy pewnie jeszcze do Andrzeja. E, na razie to wszystko. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.